Powstał Eliasz, prorok jak ogień, a słowo jego płonęło jak pochodnia. Piękne słowa o Eliaszu dzisiaj słyszymy w pierwszym czytaniu, a w Ewangelii słyszymy, że Eliasz, który znów miał przyjść na ziemię, przyszedł i to był Jan Chrzciciel. Dwie wielkie postacie, wielcy prorocy, mężowie Boży, którzy byli silni duchem, mężni, odważni, wielcy, nie tylko fizycznie, ale duchowo, psychicznie. Ludzie wielcy, których dzisiaj SłowoBoże stawia nam jako przykład. I w, na koniec czytania słyszymy słowa: szczęśliwi, którzy Cię widzieli, Eliaszu. Szczęśliwi, którzy Cię widzieli. Szczęśliwi jesteśmy, jeśli widzieliśmy w naszym życiu takich wielkich ludzi, wielkich mężów Bożych, wielkich, odważnych, mężnych, ludzi otwartych na Pana Boga. Ale ci ludzie, Eliasz i Jan Chrzciciel, byli wielcy i silni nie swoją siłą, a siłą Boga. To ich otwartość, to ich posłuszeństwo, to ich praca nad sobą, to ich podjęcie twardych, twardego życia i trudnych wyzwań. Trzeba nam znaleźć w naszym życiu, wokół siebie, takich wielkich ludzi, którzy są dla nas autorytetem i przykładem w, w życiu duchowym, w pracy nad sobą, w takim męstwie wiary, może też wśród świętych. Ale trzeba nam też prosić, abyśmy i my takimi ludźmi byli. Często jesteśmy bardzo słabi. Sami z siebie jesteśmy słabi, ale jeżeli będziemy wpatrywać się w takie świetlane przykłady i prosić Pana Boga o dar męstwa, żeby On nas wzmacniał i odnawiał, to i my będziemy takimi prorokami i sami w swoim życiu i będziemy przykładem dla innych. W psalmie dzisiaj czytamy: odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie, daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Pozdrawiam z Surgutu, z Syberii. Wszystkiego dobrego. Niech Pan Wam błogosławi. Z Panem Bogiem.